Dziękuję ci, tato, że bijesz mnie szmatą, czasami grabiami, a czasem łopatą. Dziękuję ci, tato, i wiem to na pewno, przez cały dzień bijesz mnie cegłą. Nie boję się, w śmietniku śpię, ojciec za nogę wyciąga mnie. Nie boję się, gdy z dziadkiem śpię, jak dziadek pierdnie, ulatniam się. Dziękuję ci, tato, że bijesz mnie szmatą, czasami grabiami, a czasem łopatą. Dziękuję ci, tato, i wiem to na pewno, przez cały dzień bijesz mnie cegłą. Nie boję się, w śmietniku śpię, ojciec za nogę wyciąga mnie. Nie boję się, gdy z dziadkiem śpię, jak dziadek pierdnie, ulatniam się. Dziękuję ci, tato, że bijesz mnie szmatą, czasami grabiami, a czasem łopatą. Dziękuję ci, tato, i